Mieliśmy komorę czwartą, ponieważ tam się zebrał osad, który właśnie nam zablokował to wszystko. To akurat dalej mamy taki zbiorniczek, z którego możemy sobie wypompować dalej tę, te, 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 tą wodę, która pozostała. No i teraz co zrobiliśmy? Zalaliśmy ponownie oczyszczalnię wodą. Między tymi komorami już jest poziom taki sam, więc generalnie akcja zrobiona. Podsumowując, bierzecie sobie, moi drodzy, węża, może być pod ciśnieniem, może być zwykły wąż z wodą. Obniżacie poziom w oczyszczalni na przykład pompką pływakową, albo może być szambiarka, bo to też można połączyć przy okazji z wywozem. Czyścicie sobie między trzecią a czwartą komorą ten przepływ, który tam mamy, no i zalewacie ponownie wodą. Ten osad, który się tam zebrał, no on odpłynie dalej. Więc teraz co jest istotne, lepiej będzie to zrobić, jak będzie szambiarka, no bo ten osad nie wypłynie dalej poza, poza oczyszczalnię po prostu.